Tak, jak każdy wprawny turysta, no nie mogło być inaczej. Musiałem skorzystać z dobrodziejstw technologii i zobaczymy, co mnie czeka tym razem. A zrealizować chcę plan, który już dawno mi chodził po głowie, mianowicie spanie w terenie. Miało to być już latem, ale niestety jakoś tak wyszło, że trafiło na właściwie późną jesień. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że jestem dobrze przygotowany. Że przede wszystkim będę miał zapewniony ten komfort cieplny w nocy. To będzie czas na przetestowanie mojego sprzętu. Zobaczymy, jak się spisze Swagman Roll, zwłaszcza wieczorem. Zobaczymy, jak się spisze nowa Karimata Flexstyle. Pokażę Wam parę rzeczy, które sobie zakupiłem już jakiś czas temu, a jeszcze nie było okazji ku temu, by je dobrze przetestować. Także wszystko przed nami. I tak. Ciemno. Słuchajcie, idę i sobie myślę, co jest najgorsze w tym chodzeniu po ciemku po lesie, w górach. No i chyba jedynie to, że jest ciemno. Już całkiem ciemno. Gdzieś tam w oddali światła miast. Ale już jestem niedaleko u celu. Samo podejście <clears throat> tutaj też nie było zbyt za ciekawe. Cały szlak rozjeżdżony przez rowerzystów. Ślisko, ciemno i niefajnie. Kurczę, zmachałem się jak nie wiem. No ale zobaczymy, co przede mną. Już teraz powinien być spokój. Patrząc na mapę, widziałem takie wypłaszczenie. No i zobaczymy, co mnie czeka w samej chatce, bo jakby nie patrzeć, mój chatkowy debiut. Zobaczymy. W ogóle zobaczymy, czy ktoś tam jest. Mam nadzieję, że nie. A gdyby ktoś był, <clears throat> to albo się przywitam i będzie sympatycznie, a jak nie, to mam tarpa ze sobą. Co by nie było, będzie dobrze. Dzień dobry.
Hotel. O, nawet grzejnik jest. Proszę, to ciekawe. No, na pewno skorzystam. Tak, kochani, dzisiaj przetestujemy sobie matę firmy Flextile i do tego mam pompeczkę też firmy Flextile. Bardzo fajna, kompaktowa pompka. Wszystko się mieści w takim zgrabnym woreczku. Pompka jest o tyle fajna, że może służyć jako światło. No, nawet na minimalnej mocy. Bardzo fajnie tutaj wszystko rozświetla. Ale światełko zaraz. A póki co napompuję sobie materac. Parę sekund i materac napompowany. To się prezentuje. I pompka też daje radę, jak widać. Bardzo fajny zestaw. Aż jestem ciekaw, jak będzie izolowała ta mata, czy mi się komfortowo będzie na niej spało, bo tak, niby R-value jest na bardzo przyzwoitym poziomie. No, więc przetestujemy, zobaczymy, czy da radę. Tak, w ramach testów dzisiaj również Swagman Roll. Zobaczymy, czy da radę na tę temperatura. No myślę, że gdzieś delikatnie na plusie jest. Musiałem ściągnąć tą kurtkę, bo taki worek foliowy, cały mokry od spodu, polar też lekko wilgotny. Ciekawe, posiedzę w nim trochę i zobaczymy, czy da radę mnie rozgrzać.
Słuchajcie, w ramach testów wziąłem ze sobą jeszcze dzisiaj taki oto ogrzewacz do rąk. Ten jest akurat marki Zippo. Może robić jako powerbank, także w razie czego awaryjne źródło zasilania jest. Nie ma on dużej pojemności, bo 5200 mAh. Ale jestem ciekaw, jak się sprawdzi. Plan jest taki, żeby nawet go może do śpiwora włożyć. No i zobaczyć, na ile jest w stanie dogrzać śpiwór, gdyby było zimno. A ja mam tą przypadłość, że zawsze jest mi zimno w stopy i w ręce, więc zobaczymy, ile to jest warte. Podobny sprzęt można teraz kupić nawet w Lidlu, bodajże jakieś 50 zł. Muszę przyznać, że troszkę się obawiam takich grzałek katalitycznych, zwłaszcza chowając je gdzieś właśnie dałem tego Swagmana tutaj, żeby się dogrzać. No nie wiem, no obawiałbym się tutaj po prostu trzymania grzałki. Tak samo w śpiworze. A to teoretycznie powinno być bezpieczne. Chyba że macie doświadczenia z grzałkami katalitycznymi, to dajcie znać, jak Wam się sprawdza, gdzie je używacie. Czy zdarzyło Wam się je mieć właśnie w śpiworze w jakichś ekstremalnych sytuacjach na dogrzanie. A ja mówię, nigdy nie miałem z tym styczności, a jestem ciekaw. A póki co Swagman, no siedzę w nim już z dobre pół godziny. No nie powiem, żeby mi było jakoś strasznie ciepło, ale też nie jest zimno. Daję radę. Póki co. Sprawdzałem go w temperaturach letnich, no gdzieś w nocy temperatura spadła do 10 stopni, no i te 10 stopni to jest chyba taka graniczna temperatura, jeśli chodzi o spanie w nim. No, ale jako taka warstwa docieplająca, póki co na razie się sprawdza.
Tak, kochani, pierwsza noc w zimnej chacie. Widzimy się rano. A wieczór był całkiem przyjemny. W ciszy człowiek potrafi naprawdę pozbierać myśli, tak się trochę wyciszyć, poukładać sobie pewne rzeczy, pobyć sam z sobą, odciąć się od tego szumu medialnego. Dobranoc. Dzień dobry. Ta noc nie należała do najlepszych w moim życiu. Nie to, że było mi zimno, ale no, może momentami. Dobra, pozbieram myśli. I co? Odpalam te sprzęty. Trzeba podgrzać buty. I bo najgorsze, co może być, to właśnie wskoczenie do zimnych butów rano. Strasznie wiało w nocy. Kurczę, wszystko chodziło tutaj w tej chatce. Myślałem, że dach zerwie. <laughs> Dobra, na kilka przemyśleń. Za chwilę będzie czas. Póki co trzeba się zbierać. O, w butach ciepło. Jest super. Szkoda, że nie ma tu termometru, ale podejrzewam, że jest no bardzo blisko zera. I poniżej zera na pewno nie, bo nie widać tego po trawach, po drzewach, ale jest bardzo blisko.
A dzisiaj na śniadanko owsianka z maliną i żurawiną. Oczywiście dodam do tego jeszcze rację Seven Oceans i będę się żegnał z tą chatą. Bardzo przyjemną, bardzo fajną. Polecam każdemu. Choć na pewno nie dla każdego to jest. Co do recenzji tego całego sprzętu, który tutaj miałem ze sobą i testowałem, to przyjdzie na to czas na spokojnie. Już wiem, że kilka poprawek w swoim ekwipunku muszę wdrożyć, ale o tym później.